Jesteśmy właśnie na trzeciej rundzie driftingowych Mistrzostw Polski, która jest w Kielcach. Wsiadłam do samochodu, stwierdziłam, dobra, to teraz jedziemy, zobaczymy najpierw przełożenia. To zawsze pierwsze przejazdy to są takie zapoznawcze ustawienia, ustawienia przełożeń, ustawienia samochodu, więc nie idzie się nigdy tak na sto procent. No i ten pierwszy przejazd przejechałam. W połowie przejazdu samochód zrobił kompletny shutdown, więc się wyłączył. Podjęłam próbę ponownego driftu. Dwójka, trójka, zainicjowałam poślizg i zaczęłam driftować na długim łuku, który kończył się barierką. I niestety tuż przed tym łukiem znowu samochód zrobił shutdown, znowu się wyłączył i niestety ta sytuacja spowodowała, że uderzyłam w barierki, co z bardzo dużą siłą, co spowodowało, że uszkodziłam ten samochód i to poważnie. Amortyzatory, zawieszenie, wahacze, belka, więc rzeczywiście te uszkodzenia były na tyle poważne, że wręcz podjęliśmy decyzję w którymś momencie, że właściwie nie jesteśmy w stanie kontynuować zawodów, ponieważ no, nie mamy podzespołów, jesteśmy w Kielcach, nasze części są w Warszawie, więc właściwie się poddaliśmy na chwilę. Natomiast jeszcze takim, mówiąc kolokwialnie, rzutem na taśmę stwierdziliśmy, że wrzucamy na Facebook informację, czy ktoś może jednak ma tutaj gdzieś jakieś podzespoły, bo potrzebujemy pilnie. Odezwali się do nas ludzie i właśnie jadą z tymi podzespołami. Przyjechały do nas o szesnastej trzydzieści, a o siedemnastej trzydzieści musiałam wyjeździć, wyjechać na kwalifikacje. I to nie było kwestia założenia jednego amortyzatora czy jednego, jednej rzeczy i po robocie, tylko to było zbudowanie prawie całego przodu. Bardzo duża praca na wiele godzin, a tymczasem myśmy mieli godzinę, więc ja nie ukrywam, że dla mnie to były ogromne emocje i to, co było piękne, to mieliśmy gości od naszego sponsora Atum Plus i jego cała ekipa rzuciła się do pracy. Przyjechali tutaj, żeby się delektować jazdą, żeby się delektować zawodami, a tymczasem nie przeszkadzało im, że włożyli ręce w smary, zaczęli się brudzić i tutaj dzielnie walczyli o to, żeby jak najszybciej przywrócić mnie na tor. I to było takie bardzo pozytywne dla mnie, bo zaczęłam wierzyć, że się uda. O siedemnastej trzydzieści panowie powiedzieli: jedź! Więc ja jak wyjechałam, to się okazało, że nie do końca tam wszystko działa. Więc znowu stres, czy oby na pewno się wyrobimy, czy będziemy mieli czas na naprawę. No i ponownie wróciłam do parku maszyn, siedziałam w samochodzie i już wszystko we mnie pulsowało, buzowało, zaczynałam się naprawdę bardzo mocno stresować.
Ponownie panowie tutaj rzucili się do pracy, samochód do góry, szybkie nastawienia, ustawienia i powiedzieli, dobra, próbujemy jeszcze raz, jadę. Pojechałam dwa przejazdy punktowane i dwa razy zapunktowałam, co spowodowało, że się zakwalifikowałam do dalszej części zawodów, więc jestem niesamowicie wdzięczna oczywiście całej mojej ekipie, mojemu teamowi, Mariuszowi Dziurleja, który zarządza całym tym zespołem, osobom, które w przeciągu kilku godzin zorganizowały nam podzespoły do tego samochodu, a to nie jest takie proste. No i panowie z firmy Atum Plus, którzy nie przejmowali się tym, że przyszli tutaj jako goście. Oni od razu rzucili się do roboty po to, żebym mogła brać udział w zawodach i mogła kontynuować, mogła walczyć.